Łódzka autogiełda organizowana jest od lat cyklicznie w każdą niedzielę na wyłączonej tego dnia z ruchu ulicy Puszkina pomiędzy Dąbrowskiego a prawie Przybyszewskiego, dokładniej mówiąc do Andrzejewskiej. Na obu jezdniach oraz na pasie zieleni ustawiają się sprzedawcy samochodów tak polskich, jak i zagranicznych, nowoczesnych i zabytkowych, drogich i sprzedawanych za grosze. W okolicy ulicy Technicznej pojawiają się miłośnicy jednośladów, a ulica Dostawcza przemienia się w aleję sprzedawców części zamiennych. Jednak z roku na rok widać, że handel samochodami przechodzi do komisów i internetu. Giełda coraz bardziej staje się bazarem, na którym kupić można niemal wszystko. Dla wielu osób coniedzielny spacer w poszukiwaniu rzeczy oryginalnych i tanich stał się rytuałem. Organizatorem giełdy jest Urząd Miasta Łodzi, a od dwóch dekad zarządza nią i odpowiada za porządek spółka Gnom. Pierwsza łódzka autogiełda organizowana była na placu przy skrzyżowaniu ulic Nawrot i Wodnej w miejscu dzisiejszego bazarku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku przeniesiono ją na plac Barlickiego. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych królowały na giełdzie auta z tak zwanych demoludów. Syrenki, polskie Fiaty, Warszawy, Łady, Wartburgi czy Trabanty. Zdarzały się jednak perełki w postaci samochodów z zachodu, a nawet z Ameryki.
Na fali gierkowskiej gigantomanii powstała w latach siedemdziesiątych dwupasmowa ulica Puszkina na Przemysłowej Dąbrowie wraz z wiaduktem nad bocznicą kolejową do budowanej wówczas E C cztery. Szybko teren ten niemal bez ruchu w niedzielne poranki zagospodarowano na organizowanie giełdy samochodowej. I tak jest do dziś, choć dziś nie wiadomo, czy bardziej to autogiełda, czy wielkie targowisko różności.